Każdy, kto uwierzy, każdy, kto wyzna, że Jezus jest Panem, może Go dzisiaj doświadczyć jako pięknej mocy Boga w swoim życiu. Pobłogosław także tych wszystkich, którzy przygotowali ten piękny posiłek, te dary, te wspaniałe błogosławieństwa i wszystkich, którzy będą spożywać. Panie, byśmy mogli doświadczyć także tego, tej radości bycia ze sobą, radości dzielenia się. Pobłogosław nas zgromadzonych wokół Twojego stołu i chcę, Panie, byś nas pobłogosławił na drogę, byśmy mogli się znaleźć z Tobą za stołem w niebie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.
Ja ci później powiem.
To co, dzieciaki?
Dziesiąte spotkanie, proszę. Ten te wigilijne dla osób potrzebujących. Tam na portelu jest taki plakat, to sobie spójrz.
Raz e, życzymy wam wszystkim smacznego. E, można bramę otworzyć do spania, e, do tych smakołyków. Można e, próbować powolutku, każdy coś dostanie e, i, i tyle. Dziękujemy wszystkim e, szkołom, szkołom, które zaangażowały się, e, Żak, tak, e, wolontariusze z, e, z gastronomika, ja będę skracał, wiecie. E, i wszystkim, którzy, którzy przyczynili się do tych wspaniałych rzeczy. Życzymy wam smacznego i kolędujemy dalej.
Dobrze, dobrze, z góry widać dobrze, no. No i da, Daniel, Daniel też
We żłóbku ubogi. Boże prawdziwy, zrodzony w wieczności, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu Królowi. Śpiewajcie Królowi, chóry archanielskie, śpiewajmy zastępem zbawiony grzesz. Chwała w niebiosach Bogu i na ziemi, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu Królowi. Słowo wcielone Ojca od wieczności, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu Królowi. Oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu Królowi. Oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu, oddajmy pokłon Jemu Królowi.